Jest to Audi, jest to e-tron pięćdziesiąt pięć Quattro.
No fakt, nazwa długa, a pozostałe parametry też zacne. Wedle katalogu ta e-Audica w najnowszej wersji ma ponad czterysta koni i na pełnej baterii może przejechać sześćset kilometrów. Zasięg oczywiście w realu tak duży nie będzie, ale i tak powinno być nieźle.
Czyli od razu zaczynamy od drogich aut.
Drogie auto, zgarbione auto, modne auto, oczywiście z napędem quattro, bardzo wydajne i niedawno przeszło lekkie modyfikacje, czyli tak zwany lifting.
Tak. Okej.
Zwiększono pojemność baterii, zwiększono zasięg. Co ty potrzebujesz w tym samochodzie? Właśnie bardziej komfort, bardziej osiągi, bardziej ten napęd.
Na pewno cztery koła, na pewno komfort. Dużo, dużo czasu spędzam w samochodzie, więc chciałbym, żeby mnie to auto cieszyło. Chciałbym taki być po prostu, iść do niego i się cieszyć, więc myślę, że myślę, że dobrze zaczynamy.
I wizualnie, mechanicznie macie cieszyć. No.
Jaka jest w ogóle cena, wiesz może, czy...
Oczywiście. Wiesz co, cena wyjściowa tego modelu to jest około trzysta pięćdziesiąt do trzystu siedemdziesięciu tysięcy złotych za dobrze wyposażony egzemplarz.
Mhm.
Brutto czterysta pięćdziesiąt do czterystu siedemdziesięciu tysięcy trzeba zapłacić.
Okej.
No. Duże koło, masywna konstrukcja, masywna sylwetka. Ten samochód netto bez pasażerów, uważaj teraz, waży dwie tony sześćset.
Matko boska.
Matko boska, dokąd to wszystko zmierza?
Matko boska.
No i zawsze mówimy, że nowoczesne silniki spalinowe są nudne, o właśnie, ale tutaj to dopiero jest nuda.
Czyli... O!
Drugi bagażnik.
Porsche dziewięćset jedenaście.
Tak, tak, symboliczne sto litrów tutaj tak. Jeszcze można upchać. Cały osprzęt, tam jest jeden kabel, tu jest drugi kabel, wszystkie te kable można wozić tutaj. To jest schowek na tak zwane brudne elementy samochodu.
Egzemplarz, który testujemy, ma największy zasięg, ale nie największą moc. Audi oferuje trzy różne konfiguracje. Na szczycie jest S K, która ma ponad pół tysiąca koni. Zużywa jednak więcej prądu, a więc nie zajedzie tak daleko jak nasza.
No nie do końca w tych nowszych modelach jestem przekonany co do tutaj tych dotykowych paneli. Rzeczywiście tych informacji i tych miejsc do patrzenia jest chyba zbyt wiele.
Funkcjonalności dużo, ale jak na samochód elektryczny, to muszę Ci powiedzieć, że ten samochód ma bardzo zabudowane wnętrze, bo przecież tutaj jest płaska podłoga, mały silniczek tu, mały silniczek tu i można było dać tę tę przestrzeń użytkownikom, ale nie.
Tak. Tak, cały ten tunel, cały ten tunel mógłby rzeczywiście zniknąć i wtedy, ale znowu wtedy nie byłoby miejsca na ten wspaniały panel.
No, no, no.
Flagowy elektryczny S U V Audi ma ponad cztery metry dziewięćdziesiąt długości i waży, tak jak wspomniałem, dwie tony sześćset. To parametry, z których kiedyś słynął Range Rover. Elektryki są ciężkie i tego na razie nie przeskoczymy. Po ostatnim lifcie powiększono akumulator i poprawiono aerodynamikę. Tego garbatego elektryka można ładować maksymalnym prądem aż stu siedemdziesięciu kilowatów. Używając ultraszybkiej ładowarki baterię można napełnić do osiemdziesięciu procent w pół godziny. Mając w domu solidnego wallboxa zatankujemy prądu do pełna w sześć godzin. Kable można wrzucić do przedniego bagażnika albo uwięzić je w sieci z tyłu. Wyposażenie w wersji za prawie pół bani jest kompletne, więc nie ma sensu się rozwodzić. Jakość multimediów i wyświetlaczy to najwyższa półka.